Światem Don Kichot walczy też z własnymi słabościami. Spektakl jest pochwałą przyjaźni, wytrwałości i lojalności. W przeciwieństwie do oryginału Cervantesa spektakl kończy się szczęśliwie. Don Kichot nie umiera, tylko pokonuje swoje majaki i znajduje spokój w swoim miasteczku La Mancha, w odzyskanej wierze wokół wiernych przyjaciół. Spektakl jest apoteozą wartości pozytywnych. Drodzy Państwo, zapraszam do obejrzenia przedstawienia w wykonaniu młodych aktorów z Katolickiej Szkoły Podstawowej Stowarzyszenia Przyjaciół Szkół Katolickich imienia Świętych Dzieci z Fatimy w Łodzi. Zapraszam.
Wielce szanowna i wspaniała publiczności!
Dostojny pani!
I możni panowie! Mamy zaszczyt przywitać was wszystkich i każdego z osobna
na naszym wspaniałym spektaklu pod tytułem
Don Kichot, czyli
Niezwykła historia sławnego rycerza Don Kichota z Manczy. Miejsce i czas akcji:
Mancza, Hiszpania, początek XVII wieku.
Osoby dramatu.
Don Kichot z Manczy.
Jego giermek Sancho Panza.
I dama jego serca Dulcynea.
Oraz chór do waszych usług. A zatem, panie i panowie, zaczynamy!
Było co było, niech będzie co ma być, niech dobro spłynie na wszystkich, a zło na tego, który zła szuka.
Bóg dozwoli, a los się odmieni.
Kto dziś przegrywa, jutro wygrywa.
Nie słyszę braw.
Scena pierwsza. Z Włościanina bohater.
Pewien uczciwy szlachcic z Manczy Nazwiskiem Don Alonso spędzał całe lata na czytaniu historii rycerskich, które uwielbiał.
Kochał ukazane w nich sceny życia dzielnych rycerzy, pojedynki i tańce. Tak minęło kilka lat, aż od tych lektur całkiem pomieszało się biedakowi w głowie. Wydarzenia opisywane w książkach począł uznawać za prawdziwe, a ich bohaterów za godnych naśladowania.
Na koniec Don Alonso uznał, że sam powinien zostać szlachetnym i odważnym rycerzem.
Na początek <clears throat> potrzebne jest mi nowe imię. Trzeba mi czegoś wyjątkowego, czegoś, co bardziej pasuje do rycerza.
John!
Nie, nie, to nie to.
A może Don Kichot?
Tak, Don Kichot. Don Kichot z Manczy. To będzie moje imię.
Wkrótce Don Kichot pod nowym nazwiskiem trafił do karczmy położonej blisko rodzinnej wioski. Przypominała ona bardziej ruinę kurnika niż gospodę.
O, co za cudowny widok. Zdaje mi się, że to zamek. Tutaj zanocuję. Lecz zaraz. Błędny rycerz powinien mieć damę swojego serca, której będzie służył. Jak ci na imię? Piękna damo mego serca.
Ale co cięż to pana łokody, jak ją mam na imię?
Albowiem dama, której służyć pragnę z całych sił, musi nosić wytworne imię.
Nie powiem! Będzie mnie tu o imię wypytywał. Wariot!
Mam! Wiem! Odtąd, piękna damo, będziesz nosiła imię Dulcynea. Lepiej wróć. Dulcynea. Ach tak.
Scena druga. Pasowanie na rycerza.
O. Witaj, czcigodny młodzieńcze. Jesteś może właścicielem tego cudownego zamczyska?
Co takiego? Żarty się was trzymają, Don Alonso?
Nie jestem Don Alonso. Pomyliłeś mnie z kimś.
To ty mnie z kimś pomyliłeś. Nie jestem żadnym właścicielem ani zamku, ani w ogóle niczego.
A ja nie jestem Don Alonso. Moje imię Don Kichot z Manczy, rycerz, błędny rycerz. A ty kim jesteś?
Jestem twoim sąsiadem, Don Alonso.
Przestań nazywać mnie Don Alonso. Mów, kim jesteś.
Przyszedłem
Do tej knajpy, aby się posilić, bo moja żona zezłościła się czegoś na mnie i powiedziała mi, że dziś nie będzie obiadu.
Ach tak? Słuchaj, mogę uwolnić cię od twojego utrapienia, to znaczy od twojej żony i jej obiadu.
Jak to?
Mianuję cię moim giermkiem. Będziesz mi służył, jadł do syta i zwał się odtąd Sancho Panza. Tak, razem powędrujemy w świat szeroki w poszukiwaniu przygód, zasług i pieniędzy.
O, pieniądze! To mi się podoba!
Poznaj damę mojego serca, Sancho. Oto Dulcynea, moja pani.
A odwal się pan ze swoją panią, bo wydrapuje panu skórę na glanc.
Cóż za wytworna dama. Jakaż uroda, jaki wdzięk, jaki język i kultura. Prawda, Sancho?
No.
Byłbym zapomniał. Czy mogłabyś, piękna damo, pasować mnie na rycerza?
Czeguj.
Ach, to bardzo proste. Ja przyklęknę, a ty uderzysz mnie tym mieczem 3 razy w ramiona.
Panie, ośmielam się zauważyć, że zwykła wieśniaczka nie ma prawa pasować was na rycerza.
Ona nie jest zwykła. Czy jest piękna pani z książęcego rodu?
A ino, ja jestem księżna całą gębą.
Zatem nie widzę przeszkód. Oto i miecz.
A masz! A masz! A masz! Zaraz odechce ci się tych głupot.
Uważam, że pasowanie nie było ważne. Ruszajmy w drogę, Sancho. Po przygodę, po urodę, po sławę i po majątek. Pomagać uciśnionym, ratować damy z opresji, zdobywać nowe ziemie.
Zdobywać nowe ziemie?
Tak, Sancho.
Ale bajer.
Lecz zaraz. Byłbym zapomniał najważniejsze. Muszę mieć broń. Miecz już mam. Teraz tarcza. O, jest.
Zostaw pan moją pokrywkę!
Puść, damo szlachetna, moją tarczę.
To jest pokrywka!
Nie, to tarcza. Puszczam. Teraz kopia. O!
O nie! Ty czego z fasoli
Nie oddam!
Puszczaj!
Syćka mi zabrał!
Mam już wszystko, Sancho. Ruszajmy.
Ruszajmy!
Oto mój rumak. Rozynant jego imię.
A oto i mój rumak osiołek. Jego imię Cymbał.
Czy ty to widzisz, Dulcyneo? Moja przygoda zaczyna się rozkręcać.
Dobrze ino, że mnie przy tym rozkręcaniu nie będzie.
W drogę, Sancho!
Drogę.
Po przygodę jedziemy, bo tak chce wola Sławę znajdziemy, albo śmierć na bezdrożach.
Przygodę jedziemy, bo tak chce wola Boża. Sławę znajdziemy, Boża, wielką sławę,
Wielką sławę, przygody i złoto. Właśnie po to jedziemy, ach po to.
a złoto, wielką sławę, przygody i złoto.
Wielką sławę, przygody i złoto. Właśnie po to jedziemy, ach
A złoto.
Scena trzecia. Walka z wiatrakami. Po kilku godzinach podróży Don Kichot i Sancho Panza ujrzeli na pobliskim wzgórzu kilka wiatraków.
Los nam sprzyja, Sancho. Oto wreszcie napotkaliśmy nieprzyjaciela. Spójrz tylko na te potworne olbrzymy.
Akurat zerwał się lekki wiatr i poruszył skrzydła wiatraków.
Zamierzam z tymi diabłami stoczyć walkę i życia je pozbawić.
Zważcie, panie, że to nie są żadne olbrzymy, jeno wiatraki.
Tak, zaraz widać, żeś takich przygód niezwyczajny, Sancho. To są olbrzymy. Powtórz. Olbrzymy.
Powtórz, wiatraki.
Tak. Jeśli się boisz, idź precz i módl się za mnie, podczas gdy ja się z nimi rozprawię.
Tylko modlitwa może ci pomóc, panie.
Ach, nie uciekajcie, tchórze i nikczemne potwory! A! Dulcyneo! Pani mego serca! Wspomóż mnie w tej walce!
Panie Boże, ratuj! Zostaw w spokoju biednego Don Kichota i idź ta sobie w diabły wcielone!
To były bardzo potężne czary.
Czy nie macie, panie, dość tych brewerii?
Nie. Dopiero zacząłem się rozkręcać.
Czas do domu, panie.
Nie. Mój dom to pole bitwy, a rady moje to honoraria, które płaci mi los za głoszenie prawdy.
Czas do domu.
Scena czwarta. Znowu w gospodzie. No i co? Uciekł nasz niezwyciężony Don Kichot. Brawo my!
Brawo my! Znam ja takich bohaterów z zajęczej norki. Potem się jeden z drugim tłumaczy, że nie uciekał, a tylko się cofał.
A uciekał, że mało zębów nie pogubił.
To prawda.
Nalejcie na nasze przyszłe zwycięstwo. Pyszne.
Wyborny.
Ach,
Napijmy się za zemstę.
nareszcie w domu.
Będzie słodka jak ten soczek.
Uwaga!
Nadchodzą.
Słyszeliście?
Oto mój zamek.
Uciekamy! Przygotujemy pułapkę! Przygotujcie wino!
Tak, chłopaki.
Nie, niech wino będzie zatrute!
Tak, zatrute.
Piękny to zamek. O! Widzę, że jakiś zacny książę zostawił dla mnie bukłaczek z winem.
Panie, nie pij tego!
Może być zatrute. Zatrute.
Nie znacie się.
Bądź ostrożny, panie.
A teraz przygotujcie śpiącemu rycerzowi posłanie.
Gdzie pan?
Jeszcze pacierz. Słodki sen. Morderca cierpi.
Słodka nadziejo, nam droga. Ty tępisz losu cierń, co nas kuje i zawsze kroczysz po drogach, które odwaga prostuje. Bo nigdy ludzie tchórzliwi zwycięstw ni braw nie odnoszą, nie mogą być nigdy szczęśliwi ci, co nie walczą wbrew losom. Śpią.
Scena piąta. Zaczarowane bukłaki.
Droga nasza. Nareszcie go mamy.
Aaa! Na mój miecz nie ujdziecie! Na mą duszę już jest po was! A masz! A masz! A masz! A masz! Nadzieję cię jak kurczaka narożem! A masz! A masz, diable grubaśny!
Morderstwo. Fajna.
Nic, nic nie widzę! Słyszę głosy! Biada! Biada mi!
Nie trać ducha, panie!
Gotuj się na swoją ostatnią walkę.
Morderstwo.
Dios te salve Maria!
Llena eres de gracia!
El Señor es contigo. Dios te salve Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén.
Czyniąc dobrze, nikt się nie pomyli.
Dobrze mówi, to dobrze żyje.
A Bóg w nieszczęściu zawsze zostawia otwartą furtkę, abyś mu zaradził.
Kurde! Znowu przegrałem!
Po przygodę jedziemy, bo tak chce wola Boża.
Znajdziemy albo śmierć na bezdrożach, wielką sławę, przygody i złoto. Właśnie po to jedziemy, ach po to. Wielką sławę, przygody i złoto. Właśnie po to jedziemy, ach po to.
Dziękujemy bardzo zespół teatralny z Łodzi. Zapraszamy z opiekunami na słowny poczęstunek. A teraz do następnego występu przygotowuje się szkoła z Wierzbia.